Witam na kanale CyberExcel. Dziś pokażę Wam, jak ukrywać arkusze. Mam tutaj przygotowane trzy arkusze o nazwie odkryty, ukryty i bardzo ukryty. Aby ukryć arkusz, klikamy dany arkusz. Następnie prawym przyciskiem myszy wybieramy opcję ukryj. Jak widać, arkusz został ukryty. Możemy ponownie kliknąć prawym przyciskiem myszy, wybrać odkryj i w liście ukrytych arkuszy wybrać interesujący nas arkusz. Drugą opcją ukrywania arkuszy jest przejście do okna Visual Basica. W tym celu klikamy lewy Alt i F11. W tym oknie to, co powinniśmy zobaczyć, to okno projektu oraz okno właściwości. Jeżeli nie widzimy tych dwóch okien, możemy je pokazać, klikając na opcję View. Okno projektu to Project Explorer, okno właściwości to Properties Window. Jak już mamy widoczne te dwa okna, to na pierwszym oknie wybieramy interesujący nas arkusz, powiedzmy arkusz drugi, i tutaj w oknie właściwości szukamy właściwości o nazwie Visible. Z listy rozwijanej wybieramy XL Sheet Hidden. Następnie dla arkusza trzeciego wybieramy opcję XL Sheet Very Hidden. Po wybraniu tych opcji możemy zamknąć okno Visual Basica. Jak widzimy, arkusze zostały ukryte. Klikając prawym przyciskiem myszy możemy użyć opcji odkryj. Przepraszam, odkryj. Ale jak widzimy, w liście ukrytych arkuszy mamy tylko jeden arkusz o nazwie ukryty. Arkusza, który oznaczyliśmy jako bardzo ukryty, very hidden, nie ma na liście.
Odkryjmy w ten sposób ten arkusz ukryty. Natomiast aby odkryć arkusz bardzo ukryty, ponownie wciskamy Alt F11, zaznaczamy arkusz i z listy rozwijanej dla właściwości Visible wybieramy XL Sheet Visible. Możemy zamknąć to okno. Jak widać, ponownie mamy odkryty arkusz bardzo ukryty. Dzięki. Zachęcam do lajkowania, komentowania, subskrybowania. Napiszcie, co Wam się podobało, co Wam się nie podobało, jakie filmy chcielibyście zobaczyć w przyszłości. Do zobaczenia.